3 lata temu do Alei Gwiazd w Dębinie dołączyła tablica wybitnego sportowca Ryszarda Szurkowskiego. Dwukrotny wicemistrz olimpijski, czterokrotny medalista mistrzostw świata oraz dwunastokrotny mistrz Polski 1 lutego odszedł do wieczności. Dziś wspominają go mieszkańcy gminy Jelcz-Laskowice.
Przez wiele lat dostarczał nam wspaniałych doznań estetycznych, takich kolarskich, swoimi zwycięstwami, swoją postawą jako sportowca. Zapisał się w pamięci jako wspaniały człowiek.
Gwiazda Szurkowskiego w Dębinie pojawiła się z inicjatywy pana Jacka.
Z mojej inicjatywy, ale również z kolarzy, których tutaj mamy liczne grono na naszym terenie i bogate tradycje kolarskie, i też do tego przyczynił się już też posiadacz swojej gwiazdy, pan Zdzisław Wrona.
Zdzisław Wrona, czterokrotny mistrz Polski oraz uczestnik Igrzysk Olimpijskich w Seulu w 1988 roku, w młodości trenował pod okiem Ryszarda Szurkowskiego.
Najpierw pamiętam Szurkowskiego, jak zdobywał Mistrzostwa Świata. Byłem młodym chłopakiem, 10, tam 12, 15 lat. Jeździłem już wtedy na rowerze i to były lata koniec 60., 70. On odnosił wtedy największe sukcesy i później lata początkowe 80., gdzie razem z nim już się ścigałem przez jakieś 3-4 lata. No i później został w 84 roku powołany na trenera kadry narodowej i przygarnął mnie do kadry narodowej jako jednego ze swoich wybrańców. Szurkowski tu kilka razy przebywał, a dużo nie brakło, a byłby w ogóle zawodnikiem Moto Jelcza. W momencie tam w latach 68 poszukiwał klubu, 67 jego brat tu w Jelczu pracował i nawet mu tu były takie przymiarki, żeby przyszedł tu do klubu.
Kiedy Szurkowski wychodził z wojska, jego brat mieszkał właśnie tutaj w tym bloku. Był stypendystą Jelczańskich Zakładów Samochodowych, a więc odrabiał tu tak zwany staż. I on właśnie przyszedł do nas i zaproponował, że po wyjściu z Radomiaka, czyli z Radomia, z Wojskowego Klubu Sportowego, Rysiek chciałby przyjść tutaj do Jelcza.
Ostatecznie Szurkowski trafił do klubu Dolmel we Wrocławiu, jednak jego powiązania z Jelczem Laskowicami nie zakończyły się.
Nasz klub Moto Jelcz i Dolmel należeli do jednej jakby opcji CRZZ, a później Stal, więc mieliśmy wspólne zgrupowania. Przyjeżdżał tutaj bardzo często, tutaj do nas na treningi, również do swojego brata Czesława. I ponieważ później Ożenił się we Wrocławiu po pierwszym wyścigu pokoju, mieszkał na Biskupinie, więc bardzo często treningi odbywał tu w naszą stronę, w stronę Jelcza.
Wspólne treningi i zgrupowania pozwoliły poznać bliżej tę wyjątkową postać.
Rysiek jako człowiek był wspaniałym kolegą, nigdy się nie wywyższał. Ja mówię zawsze wprost, że jego sława, jego wielkość była proporcjonalna do jego skromności. Nigdy, ale to naprawdę nigdy, wręcz przeciwnie, jeżeli komuś tam nawet podczas wyścigu trochę się słabo zrobiło, gdzieś tam koło puszczał, podjeżdżał, popychał, jakieś tam parę słów powiedział. No był to wspaniały człowiek, no i w tej chwili szkoda, że odszedł.
On był oddany, miał tu swoich wychowanków, swoich rywali. No było widać, że to jest człowiek stworzony do jazdy na rowerze, no i ta jego taka intuicja rowerowa, zmysły to były takie coś ponad, nie? Tak jak teraz Lewandowskiemu wychodzą strzały, bramki, czy tam Kamilowi Stochowi skoki, to jemu tak wychodziło na rowerze.
Obok sukcesów w Mistrzostwach Polski, Świata i Igrzyskach Olimpijskich Ryszard Szurkowski czterokrotnie wygrywał także wyścig pokoju. To tylko kilka z wielu osiągnięć sportowca, które czynią z niego legendę. Dumna z niego jest cała Polska, ale to z kolarską historią Jelcza Laskowic związany był od początku.
Tradycja kolarstwa w Jelczu w Laskowicach, wcześniej w Laskowicach Oławskich, sięga lat 60. ubiegłego wieku. Mieliśmy bardzo dobrych zawodników, między innymi Zdzisław Wrona, olimpijczyk z Seulu, Mieciu Karłowicz, świętej pamięci Andrzej Serediuk, pan Ryszard Szurkowski był ich trenerem. Często bywał w Jelczu Laskowicach i nawet był koniec lat 90. odbywał się wyścig w Jelczu Laskowicach i później na takim kameralnym spotkaniu w grupie tam działaczy, trenerów zadałem panu Ryszardowi Szurkowskiemu pytanie. Kolarz i rower to jest jakaś jedność. Ile procent zasługi sukcesu to sprzęt, rower, a ile kolarz? No i sam byłem ciekawy odpowiedzi, pan Ryszard powiedział: 10% sukcesu to sprzęt, rower, natomiast 90% zawodnik, jego nogi, jego głowa.
Ryszard Szurkowski zmarł 1 lutego wskutek choroby nowotworowej. Od 2018 roku miał duże problemy ze zdrowiem po wypadku, jakiemu uległ podczas wyścigu weteranów w Kolonii. Pomimo ciężkich obrażeń, które uniemożliwiły mu samodzielne funkcjonowanie, przez ten trudny okres kolarz przechodził tak, jak przed laty jeździł w wyścigach. Walczył do końca.
Ja jadę tutaj równo z Tour de France.
Tour de France?
Tak. Obok Kwiatkowskiego, Claudii Moulina.
Wybitna postać Ryszarda Szurkowskiego została upamiętniona w wielu miejscach w kraju, także tu w Dębinie. Dzięki temu jego historia nie zaginie i będzie inspiracją dla kolejnych pokoleń.